Serdecznie i witam też media przy które dziękuję za to, że obecny naszej imprezy dzisiejszej.
W ramach Europejskich Dni Dziedzictwa Muzeum Górnictwa Węglowego przygotowało wystawę Inny Śląsk, Inna rzeczywistość. Wystawa poświęcona jest pracom Bronisława Wojciecha Linkego, które powstały w latach 30. XX wieku. Szczególnie na uwagę zasługuje cykl Miasto, który powstał w początku lat 30. oraz cykl Śląsk, który powstał w drugiej połowie lat 30.
Chodźcie Państwo, zapraszam, proszę bardzo. Proszę bardzo, zapraszam. Skromny poczęstunek, ale proponuję po. Myślę, że jest to wydarzenie nie tylko na skalę Zabrza czy Śląska, ale ogólnopolską. Dlatego, że przywracamy Linkego świadomości społecznej, przywracamy go do obrotu w kulturze. Odkrywamy na nowo jego dzieło, a co ważne, tu na Śląsku pokazujemy przede wszystkim obrazy Linkego, tak, te obrazy, które prezentują jego spojrzenie, jego wizję Śląska.
To jest wystawa o Śląsku. Powiedzmy, że ja, warszawianka, robię wystawę o Śląsku, ale Linke też był warszawiakiem i to warszawiakiem z krwi i kości. Tutaj dostał stypendium. Nigdy nie udało nam się naukowo dojść, czy rzeczywiście mu Grażyński dał to stypendium, czy nie. Faktem jest, że on tutaj przyjechał, zobaczył to wszystko i myślę, że był pod wpływem Witkacego i pod wpływem Haliny Krahelskiej i myślę, że to był taki z dwóch stron jak gdyby masaż taki intelektualny i Witkacy i Linke musiał coś zrobić z tego. Powstał ogromny cykl, przeszło 30 rzeczy, z czego większość spłonęła w Warszawie w 1944 roku podczas Powstania Warszawskiego. To, co tutaj jest, to jest 8 rzeczy plus rekonstrukcje zrobione ze zdjęć maleńkich archiwalnych. To fascynujące rzeczy. Mówię, muzeum dokonało tutaj wielkiej rzeczy, bo wskrzesiło z popiołów jak gdyby rzeczy, których już nigdy oko ludzkie miało nie oglądać. A tutaj są zdjęcia zrobione na nowo, powiększone, wyretuszowane.
Wystawa się dzieli na trzy części. Pierwsza to jest poświęcona cyklowi Miasto. To jest wcześniejszy jego cykl przed 1935 rokiem. Cykl Śląsk zaczyna się od 1936. Cykl Miasto pokazuje okropieństwa, potwory, prostytutki, dzieciobójczynie w wielkim mieście. Pokazuje też, jak władza sobie poczyna z ludźmi, którzy chcą chleba i pracy, a władza chce pieniędzy oczywiście. Cykl Śląsk pokazuje, jak rzeczywiście wygląda rzeczywistość górnika, jak wyglądają kopalnie. Widać wyraźnie, każdy, kto to ogląda, mówi, że Linke na pewno był i w kopalni, i w hucie osobiście. A trzecia część to jest recepcja Linkego, to znaczy jak współcześni artyści wyobrażają sobie, że mogłyby wyglądać prace zaginione, jak również ich własne takie impresje na tym, jak to wygląda obecnie.
Z cyklu Śląsk, który liczył pierwotnie 30 kartonów, zachowało się tylko 6 oryginałów i 8 reprodukcji. Reprodukcje, które my znaliśmy, były bardzo niewielkich rozmiarów, były czarno-białe i wykonane przez samego Linkego. Państwo Włodarscy, pani Małgorzata i Zbyszek Włodarscy, poddali te skany, poddali te reprodukcje obróbce cyfrowej. W wyniku tej obróbki powstały piękne prace, które już w tej chwili nazywamy rekonstrukcjami i one znajdują się również na wystawie.
Rekonstrukcje, które wykonywaliśmy z mężem, to jest praca, która trwała już od wielu, wielu lat, bo tym tematem interesujemy się z mężem ponad 10 lat i wyciągaliśmy ten temat wielokrotnie, a faktycznie to dążyliśmy do tego, żeby kiedyś powstała wystawa związana z jego twórczością.
I udało się.
I udało się, bo ten rok, 50. rocznica jego śmierci jest i dla nas bardzo ważnym rokiem, bo po 10 latach trudu osiągnęliśmy jakiś tam wspólny cel z muzeum, no i bardzo nam pomogła tutaj pani Manicka, bo wspierała nas. Także mam nadzieję, że nie będzie to twórca postrzegany jako odrzucony, jako twórca, który pokazywał nam tą straszną rzeczywistość. Nie, on był po prostu szczery do bólu. Nic się nie zmieniło i uważam, że ta szczerość jest największym atutem tej wystawy.
Bardzo szanuję ludzi, którzy swoją pracę wykonują uczciwie. Dostają pewien zakres wyznaczonych, że tak powiem, obszarów do przeanalizowania i mają rzetelnie wykonać swoje dzieło. Linke to zrobił absolutnie szczerze, absolutnie emocjonalnie to wszystko potraktował i dlatego te prace są tak przerażające. Tak jak również muszę tutaj podeprzeć się słowami pani Kustosz, jest tak jak na tych obrazkach, a nawet jeszcze gorzej potem było.
Jednym z ważnych celów projektu było to, aby młodzi ludzie, młodzi artyści zapoznali się z dorobkiem Linkego, z dorobkiem tego wszystkiego, co my tu prezentujemy. Stąd pomysł warsztatów. Nasze zaproszenie przyjęli licealiści z Liceum Plastycznego w Zabrzu oraz studenci Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach w pracowni profesora Romana Kalarusa.
Czy trudno było zmierzyć się z takim mistrzem?
Tak, najpierw, kiedy przedstawiono mi te tematy, postanowiłam obejrzeć na internecie kilka dzieł mistrza, po czym po prostu przeczytałam tematy, wyobraziłam sobie, jak ja bym to zrobiła i po prostu ołówek ruszył w ruch.
Prace są przewspaniałe i to, co nam powychodziło z tego, mimo młodego wieku, dało taki dosyć zaskakujący efekt, bardzo pozytywny, myślę. I czego tutaj jest, można to po prostu pooglądać, zobaczyć na wystawie.
Kolejnym elementem projektu Inny Śląsk, Inna Rzeczywistość jest instalacja Sławomira Brzoski. Sławomir Brzoska, artysta sztuk wizualnych, zainspirował się jednym z obrazów Bronisława Linkego i przygotował specjalnie na tę okazję instalację.
Nie zawsze jesteśmy w stanie każdego zwiedzającego, przepraszam za wyrażenie w cudzysłowie, wyposażyć w przewodnika, czyli pracownika muzeum. Audioprzewodniki pomyślane są przede wszystkim dla zwiedzających indywidualnych, bo najczęściej przewodników mają grupy. I to jest siła wielka audioprzewodników, że nie angażując pracowników, zwiedzający mogą nie tylko zobaczyć te eksponaty, ale również o nich posłuchać. To bardzo ułatwia ich percepcję.
Postanowiłem zrobić jedną rzecz, a mianowicie opisując pracę Linkego, nie oglądać wcześniej materiału. Nie wyszukałem w internecie, nie zobaczyłem. Chciałem potraktować opis mój, bardzo emocjonalny, w taki sposób, w jaki każdy z nas to dzisiaj ogląda. Bo nie ukrywam, że dla niejednego człowieka dzisiaj ta wystawa jest Pierwszy raz możliwą do zobaczenia, tak, od wielu, od wielu, od wielu, od wielu lat.
Projekt Inny Śląsk, Inna Rzeczywistość obejmuje także przygotowanie oferty dla osób słabowidzących. Bardzo zależało mi na przygotowaniu dla nich oferty, ponieważ wychowywałem się z osobą, która bardzo słabo widziała. Dlatego przygotowaliśmy relief jednej z prac Bronisława Linkego z cyklu Śląsk pod tytułem Statystyka produkcji. Relief ten wraz z audiodeskrypcją skierowany jest właśnie do osób słabowidzących. Mając bardzo delikatne palce, wyczucie w nich, mogą oni, dotykając obrazu, na swój sposób go zobaczyć.
To była moja pierwsza ekspozycja tego typu i robi to ogromne wrażenie, bo w końcu można rękami wprawdzie zobaczyć, co ktoś stworzył. No a oglądanie dla nas jest dość problematyczna sprawa.
Jestem po prostu po pierwsze zachwycona bardzo profesjonalną prelekcją, wprowadzeniem pani komisarz, pani doktor Anny Manickiej. Prawdą jest, że gdyby nie jej absolutnie genialne wprowadzenie nas w ten świat trupizmu, percepcja tych prac byłaby pewnie powierzchowna, być może interpretacja nie taka, jak powinna. Dopiero w tej chwili postać pani komisarz i wprowadzenie plus te prace tworzą wstrząsającą całość, aczkolwiek wartą absolutnie przeżycia, gdyż jest to rzecz, potwierdzam słowa pani doktor, jednorazowa. Takiego drugiego artysty w naszej historii nie mamy.